Oleje zimnotłoczone. Warto je stosować w kuchni. Ja uwielbiam olej z ostropestu i z pestek dyni, ale akurat już mi się skończyły. To jest olej rydzowy. On jest robiony z lnicznika siewnego, tak zwanej lnianki. No taki ma specyficzny smak. Nie powiem, nie każdy lubi. To jeszcze mam olej sezamowy, też bardzo dobry. Arachaidowy, no i z pestek moreli. Z pestek moreli jest ten. On jest taki słodkawy, więc no wiadomo, nie do wszystkich potraw się nada. W ogóle nie będę mówić o właściwościach, bo jest ich mnóstwo. Kwasy omega. No i oczywiście dużo zdrowsze są takie oleje niż te rafinowane. A jeśli chodzi o olej rzepakowy, dajcie spokój. Ja uważam, że on jest silnikowy. <laughs> Dobra, radzę popróbować, posmakować, naprawdę warto.